Cześć, tu Dziad Borowy. Dzisiaj będziemy pichcić indyka w mleczku kokosowym z papryką, także myślę, że będzie Wam to smakowało. Zapraszam do gotowania i obejrzenia filmiku. Więc tak, co będzie nam potrzebne? No, ja tutaj mam skrojoną w kosteczkę paprykę czerwoną, średnią cebulkę, o taką, czerwoną, dwie, trzy łyżki pietruszki, dwa ząbki czosnku, dwieście mililitrów mleka kokosowego. Może być też zwykłe mleko od krowy albo śmietanka do kawy dwunastoprocentowa. A jeszcze tutaj mamy bulionik sto dwadzieścia pięć mililitrów. No i mam tutaj jakieś pół kilograma fileta. Tak. Z przypraw no to sól, pieprz, pieprz czarny, tak, tamten jest kolorowy. Troszkę chili, jak ktoś lubi ostre, więc można sobie też haratnąć odrobinę. No to dobra, no to zaczniemy od czego? No to pokroimy go troszkę w jakieś takie mniejsze porcje, opruszymy go solą i pieprzem z obydwu stron. Tak można robić. Dobra, słuchajcie, no i teraz tak, yy, obsmażymy to na patelni, na, można to na oliwie, na oleju roślinnym. Ja raczej wolę na oleju roślinnym to robić. Nie wiem czemu, jakoś tak jestem bardziej skłonny do naszego. Z każdej strony opiec tak po dwie trzy minuty.
Myślę, że wystarczy. Tak. Troszkę mniej oleju, bo wiadomo, dziad borowy za chudy nie jest, więc a, będziemy walczyć z nadwagą, ale o tym powiem już niedługo. Tak. Może to nie jest noworoczne postanowienie, ale, ale powiem szczerze, że przydałoby się wrócić do formy, jaką miałem jakieś trzy lata temu, dwa trzy lata temu. Czyli ciut zdrowsze odżywianie plus e, większy, większa aktywność fizyczna. Niestety sto kilogramów to jednak na dziada borowego troszkę za dużo. Nawet mogę powiedzieć, że ten posiłek, który dzisiaj przyrządzamy, to już jest praktycznie pod, jakby powiedzieć, pod tą dietę, którą będę stosował. Mm. Będę się starał e, jeść produkty o niskim współczynniku glikemicznym. Tak. Dlatego, że trochę mam za dużo cukru we krwi. No i, no i sądzę, że, że, że też będzie to sprzyjać redukcji tkanki tłuszczowej, tak? Ograniczę też węglowodany, jedzenie o, pszennego pieczywa. W ogóle będę się starał jak najmniej pieczywa e, zjadać. Wiadomo, że czasem hapsnę jakieś e, pełnoziarniste pieczywko, tak? Ale ciemne tylko i pełnoziarniste. Tak samo dotyczy to makaronów, czyli durum, tudzież jakieś e, z mąki razowej. No, w każdym razie będę się starał Wam to na filmikach przekazywać, tak? Nagram, e, nagram wam moje wejście na wagę, zobaczymy. Może będzie trochę więcej niż sto. No a ja tak coś czuję, że będzie około sto trzy, sto cztery kilogramy. Dobrze, ale to nie o tym dzisiaj mowa, tylko tutaj skupiamy się na pysznym obiadku. Mm. Kurde, ten czosnek mnie po prostu tak nakręca, tak mnie... Już jestem głodny. Pewnie za chwilę baba Borowa wyczuje i też przyjedzie z pracy. I hapsniemy to we dwójkę wspólnie. Ja raczej staram się gotować na dwa dni. Ze względu na to, że no jeden dzień w kuchni, a drugi dzień tam mam do ogarnięcia ile tematów, tam remoncik mieszkania, tu, tu wiadomo, gdzieś sobie pójść, coś sobie potrenować, poukładać sobie menu na cały tydzień. No, także, także myślę, że dwa dni pod rząd jeść to samo to nie przeszkadza. Dobra. Jeszcze chwileczkę. Aha, zapomniałem wam powiedzieć, moi drodzy, że jeszcze soku z cytryny dodamy, z połówki cytryny. Dobra, myślę, że przyszedł czas na bulionik. Tak.
Tak z połówki. Zamiast bulionu można dać też wodę, ale jednak ja dla podbicia smaku daję bulionik. O. Dobra. Teraz hapsniemy tą pietruszkę. Mówiłem, dwie, trzy łyżeczki. Łyżki, przepraszam. O. Pietruszka. Jednak wolę pietruszkę, bo kolendra, no niestety to jest chyba jedno, jedyne zioło, które, którego nie lubię. Nie wiem, ma dla mnie taki bardzo specyficzny smak. Nie mogę się do niego przekonać, nie mogę się przełamać. Raz kiedyś na food truckach zamówiłem sobie yy, burgera. No i niestety, kurde, zacząłem go jeść i... No i tak mówię babie Borowej, no kurde, coś mi smakuje taką gumową rękawiczką. Taką jednorazową. Choć nie wiem skąd wiem. <laughs> Zastanawiałem się też skąd wiem, jak ta rękawiczka gumowa smakuje, nie? No ale nieważne. No i kurde, nie mogłem dojść, co to jest. No i w, no i w końcu gdzieś tam przez przypadek wziąłem, kurde, i, i spróbowałem kolendrę. No i stwierdziłem, że to nie, nie, to nie jest mój smak, to nie jest moje zioło, niestety, ale no nie mogę, nie mogę się przekonać do tego. Dlatego tutaj używam pietruszki, no ale ktoś może lubi kolendrę, więc, więc kolendrę też można tutaj hapsnąć. Dobra. Tak pogotujemy troszkę, tak z cztery pięć minut, żeby zredukować a, tą wodę. Aha, można też już fasolkę sobie szparagową o, z, przyrządzić. No niestety jest zima, więc mam y, mrożoną, no ale już się widzicie, że się zredukował. Teraz dodamy mleka dwieście mililitrów. O.
I teraz też by się przydało, żeby troszkę to się podgotowało. Też tak ze trzy cztery minutki. Teraz sobie damy troszkę dla ostrości. Trochę chili. Jeszcze haratny pieprzu. I słuchajcie, tak z dziesięć minut, tak żeby to mięsko się dojrzało tam w środku. Nie. Jeszcze chwileczkę. Teraz damy trochę ryżu. Pokażę wam później, jak to wygląda. Pachnie przepysznie. Mm. Tu widzę, że nawet nie trzeba zagęszczać tą mąką. On jest tak gęsty ten sosik, że nie ma potrzeby. No faktycznie, jak ktoś może tam dodać więcej bulionu, tudzież mleka kokosowego, to No to wtedy wiadomo, że, że, że ktoś lubi taką, taką gęściejszą wersję, to jak najbardziej. Ale ja, jakby to powiedzieć, żeby nie zwiększać tutaj tych węglowodanów, tego wszystkiego, to jednak zostawimy to, to co mamy. No nic. No to dobra. To nakładamy. Raz. Myślę, że takie dwa kawałki starczą. Jeszcze troszkę pysznego sosiku. O! Już idzie baba Borowa. Także myślę, że będzie zadowolona z dzisiejszego obiadku. O, tak to wygląda. Także, także babo, możesz chwilkę cicho siedzieć, bo cię ludzie nie będą słyszeć. Raczej mnie nie będą słyszeć. No, więc tak to wygląda. Życzę smacznego. Na razie, hej.